No.
No, dzień dobry wszystkim.
Dzień dobry. Jesteśmy my.
I wy.
I wy. I my.
<laughs> I my wszyscy, rodzinka.
Bo wszyscy Polacy to jedna rodzina. Maja, Maja. Nie wybierzesz żadnej, ha, ha, ha. No nie płacz, wybierz, no. No. Borówka. No wybieraj. Joru, Joru. Nie, Joru.
Jego. Lubię.
Przeładowuję.
Posuń się! No! <laughs> Super, dzięki.
Oj.
Oj.
Przeładowuję. Przeładowuję.
O, pięć H P mam.
Chodź tu, cię wyleczę.
Ule.
Dziękuję.
Boże!
Jesteś.
Ała. Okno.
Biedaczysko.
Uważaj, bo tam jeszcze w oknie jest chamber. Chamber.
Tam w oknie?
Tak.
Został jeden wróg.
No to gdzie? A czy B?
Ja idę na B.
A.
No to idę.
Dobra, chodźcie B w sumie.
No.
<laughs> No jak się mi tu skacze, no.
To się zdecyduje.
Co?
Nic.
Mam się zdecydować, tak?
Nie. Ja nic nie mówiłam, to gwiazdeczka.
Że nic nie powiedziałam.
No.
No tak.
No, no, no.
No, no, no. <laughs> No, no, no.
No, no, no.
No, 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 no.
No, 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 no.
Ja miałem tu wygrać z Marshallem.
To wszystko przez to, że nie wziąłeś spajka.
Nieprawda, nie kłam.
Prawda.
Nie kłam. Nie kłam,
Masz.
Wracaj tu.
Wracaj. I leci z tym spajkiem do niego.
Ha.
No wracaj! No czekaj.
A co ty robisz?
Haha.
I leci do niego z tym spajkiem.
Kurwa, nie. Ha.
No, ode mnie to ty się.
O kurwa.
To nieźle.
O Boże.
Widzę wroga na A.
Ale czy ktoś może tego spajka wziąć?
No idź ode mnie z tym. Ale masz kolczyka w nosie, ty krowo.
Masz tutaj w uchu. I w uszach masz, gej!
Nie no, roz... widzowie, rozumiecie ją? Jak jakiś facet ma kolczyki w uszach, to ta już gej!
No i...
Ty się kuźwa możesz po rusku.
Czy ty możesz być cicho, bo mnie rozpraszasz i mnie denerwujesz? No i fajnie, cicho!
Leżą i chuja słyszy.
Nie dłap się tam.
Ja.
Oh, wow, daddy! Chill, daddy.
Siądź ci, siądź.
Hippopotamus.
Ej, bo ja broni nie kupię. Ja zapomniałam broni kupić.
I want to Bobby girl. There is no one in here. They are in B.
Widzę, że rozmowa na poziomie.
Ja zapomniałam broni kupić.
No, no, no,
No, no, no.
Warszawskie serwery pozdrawiają.
no, no. I'm, I'm with.
Jest, jest.
Gracz.
Nie wierzę, no.
Spike leży na środku.
W oknie, uważaj.
Został jeden wróg.
Dobrze. <laughs> Jak on tam skacze. O, nie mogę. Uh-huh.
Habibi. Habibi. Come to Dubai.
A ten czemu tak kuca? Siady robi?
No.
Patrz jego, patrz Joru. O, teraz stoi.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście. Dobra, nie chce mi się tego liczyć. Nie było słychać nawet.
Wdech i wydech.
No ale co?
Jedz kotleta, bo się udławisz.
<laughs> Jest.
<laughs>
Boże, ta co mi każe jeść kotleta, nie?
Let's go.
Mniami. O Jezus.
Ale no, czy ty... No, Reyna! W D.
Ała! Dźgnęłam się nożem.
Super.
Ała.
Nie wytrzymam.
Tobie nadzieja. <laughs> Rzuć granata.
Został jeden gracz.
Chyba na, na to wychodzi, że...
Spike leży na A.
O, ile ich tam było! O, w dupę z wami wszystkimi! Czemu tu wszyscy leżą?
O Jezu.
Kurwa, miałaś tego kotleta jeść chyba, nie?
Boże, jaka wkurwiona. Jezus. Zjem kotleta, kiedy będę chciała, tak?
Myślę, że odparkał. Łykaj go!
Co?
Łykaj go!
Dobra, już, nie mnie.
Om nom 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 nom.
Czekaj. Aum.
A, kurwa.
Że jak ona się kurwa udławi, nie?
Na klawiaturę mi spadło!
Gdzie reanimacja na ty... Na, gdzie re, reanimacja na tym. Posiłku. Y, na posiłku, Boże, na odcinku. No ale Jet! Sage!
Na klawiaturę mi spadło!
Czy widzisz, co robisz? Co robisz?
Plecy!
<laughs> Jakie plecy, jak przody?
Na plecach są, bo strzelali do mnie, a mi ten... Spadło na klawiaturę.
Aha.
No plecy!
Powiedz, masz twoje plecy. Kotleta jedz.
Spike leży na A.
No plecy mam w buzi.
Nie w dupie.
A więc tak, to by było na tyle. Wpadajcie do niej, e, no, zostawcie łapkę, e, subika i, i no. Pa, pa!
To był taki odcinek.
To pożegnaj się ładnie.
A, pa! <laughs>